Za nami ostatnie spotkania osiedlowe w tej kadencji. Dzików, Podłęże i Siarkowiec to trzy osiedla, których mieszkańcy mieli możliwość porozmawiać z prezydentem Tarnobrzega oraz naczelnikami poszczególnych wydziałów Urzędu Miasta o problemach i potrzebach. Spotkanie z mieszkańcami Dzikowa rozpoczęło się od przedstawienia tego, co w ostatnim czasie udało się zrobić na osiedlu. Jak podkreśliła przewodnicząca Bożena Kapuściak, obecnie prowadzone są tu jedne z ważniejszych remontów.
To są ulice Konfederacji Dzikowskiej, Marczaka i Tarnowskiego. Trzy ulice naraz. Ja wiem, że to są utrudnienia dla mieszkańców, bo przekopane chodniki, bo wystające studzienki, ale efekty, najważniejsze są efekty tych prac. Były utrudnienia, ale z, będzie piękne osiedle. Będą nowe chodniki, będą nowe ulice, których nie mieliśmy od trzydziestu lat.
Te drogi powinny być skończone do piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, ale tak jak mówiliśmy, chcemy je skończyć wcześniej i mam nadzieję, że firma już się spręży i w kwietniu zakończy te remonty. dziewięć milionów kosztujący duży remont. No ja myślę, że przede wszystkim ludzie będą zadowoleni z tego, że mają fajne, bezpieczne ulice, no i trochę parkingów więcej.
Dokończenie Alei Lipowej, doświetlenie niektórych miejsc na osiedlu i ścieżki do zamku to plany na najbliższy czas. A co na Podłężu? Tu wciąż bolączką jest brak domu osiedlowego. Szansą na jego powstanie może być budowa remizy, a konkretnie Centrum Monitorowania Zagrożeń Przeciwpowodziowych, o którym była już mowa na poprzednich spotkaniach.
W, te, w tej chwili trwają tam przygotowania do odrolnienia działki, bo od tego trzeba zacząć, prawda? I, i później już projekt już praktycznie jest, bo mamy taki wzór z Dymitrowa, bo my nie potrzebujemy jakiegoś dużego budynku, prawda? Czy, czy panowie strażacy wozów bojowych, bo naokoło są w innych jednostki, w innych osiedlach wiejskich są. Także, także potrzebujemy tylko gdzieś się spotkać, prawda? Pourządzać różne imprezy, na przykład Dzień Kobiet czy coś w tym rodzaju. Ten budynek nam jest niezbędny. Jest, jest piękny plac, tylko powtarzam, że trzeba go najpierw odrolnić.
Kiedyś o tym wspominałem, że planujemy taką budowę. To monitorowanie od samego początku Nagnajowa aż po koniec Wielowsi z niezależnym oświetleniem. Wiemy, co tu się kiedyś zdarzyło. Warto dmuchać na zimne, więc jeżeli powstanie budynek samej remizy, to on nie będzie samodzielny, tylko będzie połączony właśnie z takim ośrodkiem monitorowania bezpieczeństwa wałów. I mam nadzieję, że w najbliższym czasie z, z, przede wszystkim ze środków unijnych uda się nam to wybudować.
W trakcie spotkania na Siarkowcu podsumowano z kolei ostatnie pięć lat pracy zarządu osiedla, którego kadencja powoli dobiega końca.
Te pięć lat Było trudne. No, większość inwestycji, która była realizowana na tym osiedlu, to inwestycje z naszego budżetu osiedlowego, inwestycje z budżetu obywatelskiego, jak również inwestycje, które były planowane i zaplanowane w budżecie na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Dlatego, tak jak mówię, no, ja wiem, był Polski Ład, niewiele udało się przez to też zrealizować u nas na osiedlu, ponieważ nasze osiedle było beneficjentem dużych środków w, we wcześniejszej kadencji. Natomiast mogę powiedzieć, z tych rzeczy, które udało się zrealizować, to są rzeczy, na które mieszkańcy bardzo długo czekali. I tu mogę powiedzieć, z czego jestem dumny, to przede wszystkim plac zabaw za Lukulusem, bo rzeczywiście od zera w zasadzie wyprowadziliśmy ten plac zabaw do stanu, który dzisiaj naprawdę cieszy.
Poza tym przewodniczący osiedla wyszczególnił także wykonanie chodnika łączącego ulicę Kopernika ze Świętej Barbary, a także realizację doświetlenia dwóch ulic w ramach projektu Widno i Bezpiecznie. Zdaniem prezydenta Dariusza Bożka osiedle Siarkowiec nie boryka się z większymi problemami, a te, które się pojawiają, są rozwiązywane szybko i pomyślnie.
Faktycznie jest to osiedle, które na pewno wymaga jeszcze także i, i robót, i remontu, bo mieszkańcy mają mnóstwo też i pytań, uwag, swoich propozycji, więc na pewno jeszcze dużo jest do zrobienia, ale faktycznie tak z perspektywy tych ostatnich lat wydaje się, że to jest jedno z tych najbardziej zadbanych.